Konsulat Generalny Rzeczpospolitej Polskiej w Ostrawie gościł przedstawicieli świata biznesu z Czech oraz Polski. Podczas specjalnie zorganizowanej konferencji poruszono wiele istotnych kwestii.
Od wielu lat jesteśmy we współpracy z, tutaj z Izbą Czeską, ale teraz zacieśnia się ta współpraca i po kowidzie wszyscy chcą współpracować. I wielu przedsiębiorców chciałoby prowadzić firmy w Czechach, ale okazuje się, że i Czesi chcieliby prowadzić w Polsce. I stąd pomysł na cykl konferencji. Najpierw sprawdzamy, mamy projekt, w którym sprawdzamy, jakie są potrzeby przedsiębiorców po obu stronach granicy. Jesteśmy już po jednym szkoleniu dotyczącym uruchamiania firm w Czechach. Po konsultacjach z naszymi kancelariami podatkowymi okazało się, że niektóre formy działalności są lepsze do tego, żeby Czesi prowadzili w Polsce.
O ważnej roli zorganizowanej konferencji opowiedziała również generalna konsul Rzeczpospolitej Polskiej w Ostrawie.
Głównym tematem jest uruchomienie Centrum Informacyjnego dla firm polskich i czeskich. Jest to tak naprawdę owoc współpracy konsulatu i izb gospodarczych w Karwinie i w Wodzisławiu Śląskim, aby pomóc inwestorom z Polski, jak również firmom czeskim zainteresowanym inwestycjami na terenie województwa śląskiego, pomóc w ich działalności. Kilka lat temu, w ubiegłym, no, kilka lat temu konsulat generalny był, taką, był takim centrum i wspierał polskie firmy. Chcemy do tego powrócić.
Głównym menedżerem realizowanego projektu jest Iwo Barteczek.
V případě jde u této naší akce, řekněme tomu jakési první konferenci v rámci projektu Přeshraničního informačního centra o to, aby obě strany byly důkladně informovány o tom, co je nutné pro provozování té či oné firmy na tom, kterém území udělat tak, aby ta firma byla v pořádku hlavně vůči legislativě. To je náš první zájem.
W ramach projektu zaplanowano jeszcze kilka konferencji.